Cześć, jestem Kornelia i to jest Twoja Spiritual Sis kanał, podcast na Spotify'u, ale również kanał na YouTubie. Witam Cię bardzo serdecznie. Będę celebrować moje dwudzieste siódme urodziny w tym odcinku i chciałabym przekazać Ci takich moich parę lekcji, a dokładnie dwadzieścia siedem z tego roku. Ja bardzo lubię oglądać takie treści u innych osób. Wydaje mi się, że to jest po pierwsze dla samego twórcy wspaniały czas na to, żeby podsumować, wyciągnąć jakieś tam swoje przemyślenia, lekcje, refleksje. Ale z drugiej strony, strony dla odbiorcy jest to też szansa na to, aby poznać myślenia tego drugiego człowieka, zainspirować się i moją intencją właśnie na ten odcinek jest stworzenie takiej przestrzeni, abyś mogła, mógł też parę rzeczy wyciągnąć dla siebie, bo po to nagrywam, żeby była z tego jakaś tam większa wartość. Ja uwielbiam celebrować swoje urodziny, jest to dla mnie zawsze czas na to, żeby po pierwsze podsumować to, co wydarzyło się w poprzednim roku, ale też z drugiej strony zaplanować sobie to, co chciałabym ucieleśnić w sobie w kolejnym roku mojego życia. E, mogę nawet powiedzieć, że urodziny są dla mnie ważniejszym momentem niż sam Nowy Rok. E, ja jestem zodiakalną panną, wczoraj miał miejsce Nowy Rok numerologiczny. E, dużo się dzieje w tym wrześniu i ta moja ósemka ósmego września daje mi duże tutaj pole do popisu, jeżeli chodzi o oczyszczanie, uwalnianie w ostatnim czasie, ale też chciałabym dużo zasiać takich ziarenek na ten kolejny rok. E, mm, kocham celebrować moje urodziny, bo jest to mój dzień. E, moja dusza nieprzypadkowo wybrała sobie tę rodzinę, e, to miasto, ten dom, żeby się rozwijać. E, i chciałabym właśnie w tym odcinku też z takim szacunkiem podejść do całego tego mojego życia i mojej wewnętrznej misji. Przygotowałam sobie dwadzieścia siedem lekcji z tych moich dwudziestu siedmiu urodzin. Wypisałam je sobie, nie jestem w stanie wszystkiego zapamiętać, więc będę się posiłkować moim pięknym zeszytem z Indii. I pierwszy punkt tutaj, który sobie napisałam, jest następujący. Ty kreujesz swoją rzeczywistość, a może bardziej twoje programy w podświadomości. Ten rok był dla mnie takim mocnym przypomnieniem o tym, że nie tylko praca z moim ciałem i z moją duszą będzie efektywna. Ja pamiętam, że w poprzednich latach dużo się uzdrawiałam, brałam udział w różnych sesjach, warsztatach i cały czas nie mogłam doświadczyć tych skoków kwantowych, ucieleśnić w sobie nowej jakości życia, z tego względu, że ja na właśnie na poziomie podświadomym, który w dziewięćdziesięciu pięciu procentach determinuje to, jak wygląda nasze życie, Miałam tam takie programy, które po prostu były mi niesłużące i w ogóle nie było spójności na poziomie ciało, umysł, dusza. Ja pracuję tak holistycznie z moimi klientkami, także czemu dla, czemu dla siebie tego nie robiłam? Nie wiem, teraz już wiem i rzeczywiście w momencie, kiedy zaczęłam programować się na inne rzeczy, nowe założenia, to naprawdę w tym roku doświadczyłam zarąbistych skoków kwantowych. Inwestycje w siebie zawsze się zwracają. Ja w sierpniu e, zainwestowałam parę tysięcy w mentoring. E, nie było to dla mnie totalnie logiczne, ale zrobiłam to i w pierwszym miesiącu, czyli w sierpniu, to mi się zwróciło. E, było to dla mnie niesamowite, wyjątkowe i też może taka inspiracja i znak dla Ciebie, że zawsze inwestycje w siebie się zwracają. To nie musi być oczywiście mentoring, ale to też może być rozwijanie swojej pasji, hobby. Przecież nie będę teraz mówić, jak bardzo ważne jest to, żeby robić rzeczy, które są zgodne z nami. Pieniądze są iluzją. Tak, tego też doświadczyłam w tym roku bardzo mocno. Na przykład myślałam sobie, że coś będzie tyle kosztować i zawsze tyle kosztowało, albo pomyślałam sobie, ile zarobię i ta kwota po prostu do mnie wpływała. Jest to bardzo ciekawe, jak bardzo my kreujemy tą naszą rzeczywistość i jak bardzo ta e, energia pieniądza jest zmienna i można sobie ją rzeźbić. Także mm, daje to dużo takiego pola do manewru, jeżeli chodzi o kreację swojej rzeczywistości. E, I też z drugiej strony dla mnie ściąga tą presję i ciśnienie e, z tego, jak niby ważne są pieniądze, a tak naprawdę nie są. Czyli są ważne, ale bardziej mi tutaj chodzi, że czasami dajemy im zbyt e, taką wielką wagę, ale tak naprawdę e, zarabianie pieniędzy powinno być zabawą i wydawanie powinno być też zabawą i powinniśmy troszeczkę sobie tutaj e, się uspokoić, jeżeli chodzi o tą kwestię pieniędzy. Na pewno to było coś ważnego dla mnie w tym roku, więc jest to na pewno lekcja, która się pojawiła na początku mojej listy. Zmieniając się, niektórzy ludzie nie będą już tobie rezonować. No, myślę, że ja co roku tracę albo zyskuję swoje znajomości. Jest to całkowicie normalne na drodze swojego rozwoju. Ja też skończyłam studia dwa lata temu, więc część z tych moich relacji ze studiów, ona po prostu się pokończyła. Ja mam inne wartości, te osoby mają inne wartości i też trzeba o tym pamiętać, ale też z drugiej strony mieć taką ciekawość i otwartość na te nowe osoby, które pojawiają się w Twojej rzeczywistości, bo w momencie, kiedy ja zaczęłam po prostu rozwijać się i zmieniać swoją energię, no to zaczęły pojawiać się w mojej przestrzeni takie osoby, które bardziej rezonowały we mnie i ciągnęły mnie po prostu w górę, a nie w dół.
W momentach słabości zawsze skup się na swoich mocnych stronach. Ja jestem overthinkerką <laughs> i wiadomo, czasami więcej szkody stworzył mój umysł niż sama ta sytuacja i moje fatalistyczne scenariusze doprowadzały mnie do stresu i problemów z moim układem nerwowym. I to, co właśnie do mnie doszło w tym, w tym, w tym roku, było zwrócenie się ku moim mocnym stronom, że nawet jakby ta sytuacja nie była trudna, to ja właśnie kreuję swoją rzeczywistość, mam moc w sobie i mam też zarąbiste, mocne inne strony, więc w każdej sytuacji zawsze i tak znajdę wyjście i to jest ważne, żeby o tym pamiętać i też budować na podstawie tego swoją, swoje poczucie własnej wartości, nie na podstawie czynników zewnętrznych, ale na podstawie tego, co Ty masz w środku. Zamiast szukania rzeczy do naprawienia, skup się na swoich mocnych stronach. No to jest punkt, który się łączy z tym poprzednim. Ja właśnie w momencie, kiedy zaczęłam się tak bardziej rozwijać, wchodziłam w tą ścieżkę duchowości, budowania świadomości, no to z faktu, że miałam taki program, że jestem niewystarczająca, wydawało mi się, że im więcej będę w sobie uzdrawiać, to tym będzie lepiej. I po części tak jest, tylko też nie można zapominać, aby odpoczywać i celebrować i żyć normalnym swoim życiem. I ja tak właśnie miałam, jak byłam pięć miesięcy w Azji, po prostu sobie żyłam, nie wchodziłam w żadne procesy, e, bawiłam się swoim życiem, pracowałam sobie, ale to było głównie nastawione na to, żebym żyła, normalnie żyła. <laughs> E, I teraz dopiero jak wróciłam do Polski na wakacjach, bardziej tak sobie skupiłam się na, na terapii, którą rozpoczęłam, na programie mentoringowym, który, w którym też jestem od niedawna, więc no, te, no to się po prostu zmienia, to jest etapowe, ale nie można zapominać, żeby czerpać z życia całymi garściami. Perspektywa zmienia się, perspektywa zmienia wszystko. Czy patrzysz na siebie jako ofiara, czy jako bogini? No tak, no bo jak my kreujemy swoją rzeczywistość i mamy różne przekonania, przekonania i założenia na temat własnej osoby, jeżeli będziemy widzieć ten świat jako ofiara, no to wiadomo, że trudne sytuacje będą pojawiać się w naszej rzeczywistości. Ja bardzo zrobiłam taki switch w myśleniu, czy jestem właśnie ofiarą, slash wewnętrzną dziewczynką, która została skrzywdzona, czy dorosłą kobietą, która jest w stanie poradzić sobie w każdej sytuacji. Ja daję taki przykład na przykład płacenia kartą, czy płacę na przykład jako wewnętrzna dziewczynka, która nie miała w domu może stabilności, bezpieczeństwa, że niby te pieniądze były, ale się jakoś tam wymykały, czy jako kobieta mocy, która wie, jak zrobić te pieniądze i te pieniądze ma i będzie mieć. Więc to jest takie, takie ważne, żeby zmieniać swoją perspektywę.
Mm, odważne decyzje zmieniają bieg zdarzeń. No tak, tutaj ten mentoring, który rozpoczęłam, ale także wyjazd do Indii, który podjęłam decyzję bardzo spontanicznie, była ona odważna, doprowadziła do mojej manifestacji zostania nauczycielką jogi w Indiach, sam wyjazd do Azji w pojedynkę, rozpoczęcie tego nowego projektu, e, czyli bycia mentorką dla kobiet, bo ja wcześniej miałam swoją działalność i teraz znowu wchodzę do biznesu po tam jakichś niepowodzeniach, więc to też taka odważna decyzja. No i te odważne decyzje sprawiają, że my skaczemy po różnych liniach czasu i zmieniamy tą naszą wibrację, no i przybliżamy się do tej naszej wymarzonej wersji siebie. Zamiast cały czas się uzdrawiać, zacznij żyć. No, no to już właśnie powiedziałam, żeby skupiać się bardziej też na czerpaniu z życia, rozwijania się w przyjemności, a może nie cały czas wchodząc w jakieś traumy. Tutaj też właśnie jest taka pułapka, że cały czas się wchodzi w traumy, w traumy i tak dalej, w trudne sytuacje, ale ja teraz widzę, że można też się rozwijać poprzez pozytywne doświadczenia, więc e, może taka właśnie em, inspiracja. Mm, czynniki zewnętrzne nie determinują Twojej wartości. No tak, to jest właśnie a propos poczucia własnej wartości. Ja wcześniej dużo mm, oddawałam swojej energii na zewnątrz i oddawałam tą energię w ten sposób, że te właśnie osiągnięcia, y, ilość pieniędzy, które zarobiłam, mm, związek determinowały właśnie to, czy ja czułam się warta, czy nie. I teraz wiem, że to właśnie te moje mocne strony, ten mój core, ten mój system wartości jest najważniejszy, a nie to, co się dzieje na zewnątrz, bo to, co mamy w naszym wnętrzu, wpływa na to, co jest na, wędrze, na zewnątrz, nie inaczej. Mm, przerywasz schemat, robiąc e, coś innego, robiąc inaczej. No tak, dostaję właśnie pytanie, jak Kornelia przerywać jakieś schematy. E, no, proste jest e, rozwiązanie, mianowicie no zrób inaczej. E, zawsze będą pojawiać się podobne historie, ponieważ tak gra naszą podświadomość, takie masz programy w swojej podświadomości i będzie ona właśnie podsyłać to do świata zewnętrznego i w momencie, kiedy ten cykl się powtarza, zauważasz podobną sytuację po raz kolejny, to Ty masz właśnie moc zmiany em, linii czasu, zmiany scenariusza poprzez podjęcie decyzji, której wcześniej nie podjęłaś, nie podjęła, nie podjęłaś e, i ona pewnie będzie taka bardziej odważna, wychodząca spoza schematy, no ale właśnie wtedy tylko um, jesteśmy w stanie zmienić bieg wydarzeń. Um, rodzina jest najważniejsza, tak, ten w ogóle rok dla mnie numerologiczny, szósty, w którym byłam, był a propos rodziny.
I widzę, że rodzina jednak daje mi takie uczucie fundamentu, stabilności, bezpieczeństwa. E, jak byłam w Azji, mogło wydawać się, a, że świetnie, poczucie wolności i tak dalej. E, I rzeczywiście tak było, ale nie bez powodu też zakończyłam ten wyjazd, bo mogłam być tam dalej, jak nawet teraz, ale jednak wolałam wrócić, żeby też pielęgnować te relacje z bliskimi, którymi e, chcę spędzać czas i którzy są dla mnie najważniejsi. E, możesz odciąć się od swoich traum. To jest coś takiego, co zaczęłam eksplorować w sierpniu. E, I jest to a propos tego, że można zaakceptować swoją traumę, widzieć ją, mm, ale nie trzeba aż tak bardzo brnąć w to, żeby ją uzdrowić tak w stu procentach i potem zacząć żyć. Można spróbować ją troszeczkę odciąć i mieć takie uczucie, że okej, to było, ale ja teraz jestem w nowej linii czasu i nie chcę, żeby to w ogóle miało jakieś tam większe znaczenie na moje życie. Mm, to jest bardzo ciekawe, bo tak też mówi manifestacja, prawo założenia, że mogę sobie założyć to, że ta, ta trauma jakby tak nie miała miejsca w moim życiu. To jest bardzo ciekawe, eksploruję to, więc zobaczę, jak to będzie się miało w następnym roku. Mm, otaczaj się osobami, e, którymi chcesz się stać. Tak, to jest bardzo ciekawe i ten program mentoringowy bardzo dał mi dużo, bo ja też współpracuję z kobietami, e, które są inspirujące, wartościowe, ciągną mnie właśnie do góry. E, też jeżeli chodzi o moje bliskie przyjaźnie, ludzi, których mam wokół, to jest to dla mnie ważne, żeby wszyscy się wspierali, żebyśmy budowali swoje imperia, nie zazdrościli sobie, tylko byli w tym rozwoju duchu, przedsiębiorczości, mm, miłości razem. Mm, nie musisz dużo pracować, aby osiągnąć sukces. No tak, to się łączy właśnie z tym programem, który miałam z dzieciństwa, że no bez pracy, bez pracy nie ma kołaczy, że trzeba się narobić, żeby mm, zrobić i żeby zostać e, ukochana, dostać tą atencję i tak dalej. Widzę teraz, że ta moja kobieca energia, ten kobiecy biznes daje mi zupełnie inne możliwości. E, oczywiście jest to dla mnie mm, wyzwanie jeszcze, bo czasami mam takie uczucie, a może powinnam zrobić coś jeszcze, ale wtedy ufam e, tej swojej mocy, tym swoim umiejętnościom, które mam i pozwalam temu po prostu płynąć i też uczę się pracować sprytnie <laughs> i odpoczywać, bo jako była pracoholiczka e, jest to dla mnie ważne, żeby wprowadzać ten balans. Stabilność masz w sobie. No to jest ważny punkt i dalej cały czas go eksploruję, też na terapii. E, to jest taki mój numer jeden teraz, bo no ja właśnie nie mam takiego swojego, swojego miejsca zamieszkania, nie jestem w stałym związku. Um, No więc mogłoby się tak wydawać, że tej stabilności w moim życiu nie ma, bo też zmieniam sobie te lokalizacje, em, randkuję, ale widzę w sobie w to, że ten fundament i bezpieczeństwo cały czas mam w sobie i to powinnam pielęgnować i no znowu te czynniki zewnętrzne w postaci domu, e, rodziny, typu w sensie partner, nie może mi zagwarantować uczucia stabilności, no bo zawsze może być też tak, oczywiście tego nie przyciągam do swojej rzeczywistości, że przecież ten partner może em, mnie zdradzać, więc tej stabilności nawet i tak nie będzie. Także w momencie, kiedy ja ucieleśnię tą stabilność w sobie, e, to będę mieć tą stabilność. I to jest, to jest takie ciekawe dla mnie aktualnie. Intuicja cię prowadzi, jeżeli jej słuchasz. No tak, ja te wszystkie moje decyzje, które były odważne, podejmowałam w zgodzie z moją intuicją i dlatego też miałam takie uczucie, że na pewno idę w dobrym kierunku z tego względu, że ja się intuicji słucham. Intuicja to jest mój wewnętrzny głos. Dzień dobry, mopsiku. <laughs> Em, I e, dzięki temu mam takie uczucie, że jestem prowadzona, że wszystko będzie okej. Jest to bardzo fajne mieć takie uczucie wsparcia, jeżeli w Twojej przestrzeni nie ma aktualnie osób, które mogły być tym Twoim wsparciem, czy to na przykład właśnie taki partner, to zawsze ja e, czuję, że mam siebie przecież i mam swoją intuicję. E, punkt osiemnasty. Widzisz ludzi na podstawie swoich założeń i vice versa. Tak, to jest też taki game changer, bo pozwolił mi ściągnąć maski i taką iluzję do osób, których poznaję. No bo wiadomo jest, że ja widzę te osoby na podstawie tego, jak ja widzę siebie i widzę ludzi. I może niekoniecznie czasami jest to prawdziwe, ale na pierwszy rzut oka zawsze tak miałam. I tutaj właśnie podczas randkowania dla mnie to było też takie ciekawe, że właśnie miałam jakieś oczekiwania i założenia na temat tej osoby, ale oczywiście potem się zdarzało tak, że to w ogóle nie było <laughs> zgodne, zgodne z prawdą. No i właśnie w drugą stronę, czasami ludzie też mają wobec siebie jakieś oczekiwania, no bo tak sobie zakładają i tutaj najważniejsza oczywiście jest rozmowa, żeby o tych oczekiwaniach sobie porozmawiać, e, widzieć e, to, jak to wygląda. Też drugi punkt tutaj do tego, jeżeli na przykład wychodzisz z czymś, ja tak właśnie miałam na TikToku, czy tutaj na Instagramie, e, że też mogę mieć jakieś komentarze negatywne, ale nie zazwyczaj mam, ponieważ ja mam takie założenie o sobie, że robię wartość dobrą i wprowadzam coś dobrego do tego wszechświata, więc tak naprawdę jakieś negatywne komentarze nie powinny mnie dotyczyć. dotyczyć. I też no, z drugiej tej strony, jeżeli osoba by komentowała jakoś tak w sposób negatywny to, co robię, no to wiadomo jest, że to trochę wybija jej, bo ja ją striggerowałam do cząstki, którą ona ma w sobie i może ona nie czuje się dobrze z tym, co robi w życiu, Więc w momencie, kiedy ktoś właśnie Cię skrytykuje, tak sobie uświadomiłam, no to warto popatrzeć na to z perspektywy tej osoby w ogóle, dlaczego to zrobiła, bo ja na przykład, okej, krytykuję siebie, mam wobec siebie jakieś tam oczekiwania, ale mm, aż tak bardzo się nie sabotuję, więc nie widzę tej jakości w innych. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. E, dziewiętnaście. Podróżuję, podróże otwierają umysł. No tutaj nie muszę więcej, myślę, dodawać, jest to e, rzecz znana. Ta podróż po Azji była dla mnie niesamowitym doświadczeniem. Tyle mi się tam rzeczy poukładało i to jest, to jest fajne, bo dla mnie też to był taki test tego mojego całego rozwoju, który miałam w ostatnim czasie. No bo w momencie, kiedy ty czujesz, że niby się rozwijasz, że sobie układasz rzeczy, to musisz z tym wyjść do ludzi, no bo e, ja na przykład tak miałam, że czasami myślałam, że tak, wszystko już mam uzdrowione, potem wychodziłam do ludzi i tak, mm, chyba niekoniecznie. Także podróże dały mi dla mnie tak, taką super możliwość do tego, żeby sprawdzić, jak ja w ogóle reaguję w niektórych sytuacjach. Poza tym nauczyłam się samodzielności, wspaniałych ludzi poznałam, widziałam cudowne zachody słońca, więc, więc wiadomo. Podejmując decyzję, em, żyj tak jak e, twoja dorosła kobieta, a nie wewnętrzne dziecko. No tak, już wspominałam o tym, żeby podejmować decyzje jak taka nasza future self, e, czyli ta moja bogini wymarzona w rzeczywistości, w, przyszł- w przyszłości. Czasami tak mam, że jak się zastanawiam, co zrobić albo mm, jaką podjąć decyzję, no to zawsze się pytam, co by zrobiła ta Kornelia z przyszłości, ta moja, wiecie, bogini, e, wymarzona, future self. Bardzo to pomaga, bo to też pozwala skakać po rzeczywistościach, robić te skoki kwantowe, no i przybliżać się do niej oczywiście, no bo to się łączy z tymi odważnymi decyzjami. Em, no właśnie. dwadzieścia jeden. Nie możesz oczekiwać od kogoś rzeczy, których sama nie potrafisz zrobić. To jest dla mnie lekcja z sierpnia. Oczekiwałam od jednej osoby czegoś, czego ja bym w ogóle nie zrobiła. Więc tutaj możecie sobie też czasami mm, przemyśleć to, czy twoje oczekiwania nie są zbyt wysokie i czy ty sama się z tego, ym, czy sama to robisz po prostu, wywiązujesz się. E, bądź pozytywna, no po prostu. E, pozytywna energia, fajne wibracje, e, wiadomo, przyciągać się wtedy fajnych ludzi, fajne możliwości, nie ma co myśleć fatalistycznie. Przecież wiem, że mam mocne strony, że jestem boginią swojej rzeczywistości, którą kreuję, także warto zawsze myśleć pozytywnie, łatwiej, lepiej, luźniej, lżej. dwadzieścia trzy, już zbliżamy do końca. Wszystko jest możliwe. O tak, wszystko jest możliwe, każda manifestacja jest do zmanifestowania. Trzeba mierzyć wysoko, marzyć wysoko, żeby nie pozwolić, żeby te nasze marzenia miały jakiś tam swój sufit. Wszystko naprawdę jest możliwe, tylko Jeżeli tego jeszcze nie ma w naszym życiu, no to na jakimś poziomie my siebie sabotujemy, na jakimś poziomie nasze podświadome programy nas ograniczają, jakieś blokady energetyczne nas ograniczają, ale jak widzę to po sobie, wszystko jest do zmiany i to, o czym ja marzyłam jeszcze parę lat temu, się zmanifestowało teraz i wow. Także wszystko jest możliwe. dwadzieścia cztery. Sny pomagają Ci lepiej zrozumieć siebie. No to jest w ogóle też game changer. Ja pracuję ze snami parę dobrych lat, aktualnie mm, piszę e-booka właśnie o snach. To będzie naprawdę kopalnia wiedzy, jeżeli chodzi o ten temat. I piszę tam, że ta podświadomość jest tworem, e, czyli te sny są tworem naszej podświadomości. To jest wspaniałe narzędzie, żeby się poznawać, żeby zadawać pytania. Ja bardzo często radzę się snom, ufam tym snom, podejmuję decyzje zgodne z tym, co mój sen mi podpowie, no bo to jest, jestem ja, więc kto wie najlepiej, jak nie ja. E, poza tym sny bardzo mi poz- pozwalają rozwijać się i uwalniać jakieś emocje, um, uwalniać jakieś traumy, także sny są wyjątkowe. Tworzę tego e-booka i przekażę Wam całą tą wartość, bo to zmieniło moje życie, serio. I tym bardziej jak ja widzę, jak ja skaczę sobie po różnych wymiarach podczas tych snów, jak się rzeczy manifestują dzięki snom proroczym, to jest naprawdę ekstra. E, miłość jest w małych rzeczach. No, miłość jest w małych rzeczach. E, podczas tej mojej podróży poznawałam róż, różnych ludzi, naprawdę w różnych stanach materialnych, byłam w różnych miejscach i muszę przyznać, że najwięcej radości dają mi te małe rzeczy i w nich widzę największe piękno. Oczywiście wspaniale było być w willi i pić sobie super drinka, czy tam rozmawiać z jakimś e, bardzo e, zamożnym, wykształconym, e, atrakcyjnym mężczyzną, ale to, że na przykład ktoś mi zrobił herbatkę, jak pracowałam, albo jak widzę mojego mopsika, który sobie odpoczywa, albo jak mój brat się uśmiecha, no to jest coś, co bardzo łapie mnie za serce i sprawia, że ja widzę w tych małych rzeczach najwięcej i myślę, że to też odróżnia szczęśliwych ludzi od nieszczęśliwych, że oni widzą to piękno w małych rzeczach i nie oczekują od siebie nie wiadomo czego. Bo w momencie, kiedy ja widziałam te piękne zachody słońca albo te piękne miejsca, w których byłam, to wydaje mi się, że potrafiłam doświadczać głębiej tego piękna.
Może nie tak płytko, może to jest takie trochę egoistyczne, co powiem, ale tak mi się chyba wydaje, że e, tak też logika mi mówi, że w momencie, kiedy ja umiem się cieszyć z małych rzeczy, to umiem też się cieszyć z tych dużych, większych i celebrować je na maksa. I tak to jest, jest też z moimi urodzinami, które będę celebrować naprawdę chyba cały wrzesień. W tamtym ty-, w tamtym roku celebrowałam dwa tygodnie i myślę, że w tym roku też się na to zapowiada, bo to jest mój dzień, to jest mój czas. Słuchajcie, dwa punkty jeszcze. dwadzieścia sześć. Trzymaj swoje standardy i nie ciesz się małością. Tak. Trzymać swoje standardy, ponieważ te standardy, em, nie będą kontrolować tych innych ludzi, ale będą kontrolować to, jak my się będziemy zachowywać w stosunku do takich sytuacji i ludzi. Ja mam swoje standardy i nie chcę w moim życiu gorszej jakości, po prostu. Ja chcę zjeść tak, ja chcę być z taką osobą, ja chcę robić to, chcę pracować na takim sprzęcie. To są moje standardy, ja się tego trzymam. Em, i to po prostu sprawia, że moje życie jest dla mnie przyjemniejsze i nie dopuszczam, em, w nim sytuacji, które po prostu we mnie nie rezonują. Ja mam wysokie poczucie własnej wartości, tu też może ego mi tutaj, em, roz-, wybrzmiewa, ale tak nie jest, bo jeżeli ja mam poczucie własnej wartości, e, swoje, wysokie, wiem, jakie mam mocne strony, no to nie będę się cieszyć tą małością, tak jakby, w cudzysłowie oczywiście, może to jest sprzeczne, co powiedziałam w ostatnim, w ostatnim punkcie, ale bardziej mi tutaj chodzi, że mm, nie chcę pozwalać na niższą jakość, jeżeli nawet chodzi o relacje, o tą pracę, mam tam jakiś swój plan i chcę do tego dążyć i, e, myślę, że to jest spoko, em, żeby się tego trzymać. Eee, no i dwadzieścia siedem, no, e, jesteśmy, e, na końcówce. Pielęgnuj swój wewnętrzny świat. No. Ja jestem siódemką numerologiczną i jestem takim mistykiem, e, pustelnikiem trochę, dużo czasu spędzam sama i dla mnie właśnie wchodzenie głęboko w mój wewnętrzny świat, właśnie w tą moją duszę jest cudownym doświadczeniem i czasami nawet lepszym niż spotykanie się z ludźmi, ale cicho. Em, mm, otwieram się oczywiście na ludzi, ale bardziej mi tu chodzi, że w momencie, kiedy wchodzisz tak w głęb, w głębie to, tej osoby, którą jesteś, to widzisz rzeczy troszeczkę inaczej i dla mnie ta duchowość jest bardzo, bardzo ważna i chyba najważniejsza w moim życiu, bo dzięki temu ja po prostu jestem bliżej siebie, buduję relacje sama ze sobą i daję sobie więcej miłości, a co jest najważniejsze? No właśnie, budowanie tej relacji z samą sobą. I to będzie wszystko, e, z mojej strony.
Mm, teraz na Fancy, na platformie, gdzie sprzedaję swoje masterclassy, macie dostęp minus pięćdziesiąt procent na moje wszystkie masterclassy, konsultacje. No zaszalałam naprawdę niesamowicie z tego względu, że chcę dać Wam tą wartość, chcę pozwolić Wam na transformację, inwestycje w siebie, bo widzę, jak mi to pomogło i widzę um, tą wartość, jaką mogę dać Tobie. Także wszystkie informacje w opisie. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zaobserwuj ten kanał, polajkuj, skomentuj i widzimy się w, najlep- w najlepszym, w najlepszym odcinku, w kolejnym najlepszym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!